Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmę się iPhone'em 6s Plus, którego znalazłem na OLX za 220 zł. Celowo użyłem tutaj słowa znalazłem, a nie kupiłem, bo kupiłem go inaczej, ale do tego wrócimy później. Jest to model z 64 GB pamięci. Jak widzicie, telefon ma zmasakrowany wyświetlacz. Jak na złość przy nagrywaniu filmu przestał działać dotyk, ale przysięgam wam, że wcześniej działał, bo nawet udało mi się go aktywować i skonfigurować pod siebie. Sprawdziłem nawet kondycję baterii i wynosiła coś koło 80%, więc trzeba będzie ją wymienić. Jak widzieliście na screenshocie z ogłoszenia, cena wywoławcza wynosiła 220 zł. Udało mi się wynegocjować 20 zł upustu i zamówiłem telefon. Niestety coś się zawiesiło z przesyłką OLX i transakcja wisiała 4 dni na weryfikacji danych sprzedającego. W międzyczasie cały czas pisaliśmy na ten temat. Po piątym dniu poddaliśmy się i uznaliśmy, że spróbujemy przez Allegro. Czasem się tak na OLX dzieje, nie wiem dlaczego, nieważne. Podczas nagrywania ostatniego filmu mówiłem, jak was już jest dużo na moim kanale. Wtedy było was około 40. Na ten moment kanał ma 450 subskrybentów. Powiem wam szczerze, że chyba jeszcze to do mnie nawet nie dotarło. Nie sądziłem, że moje filmy spodobają się aż tylu osobom, ale jest mi niezmiernie miło, że chce wam się zaglądać na mój kanał i oglądać te materiały. Będę pracować nad tym, aby rozwijać ten kanał jeszcze prężniej i robić dla was jeszcze ciekawsze filmy. O! Mamy plombę od nieautoryzowanego serwisu. Swoją drogą bardzo nurtuje mnie jedna sprawa. Jak dobrze wiemy, dostęp do oryginalnych baterii mają tylko i wyłącznie autoryzowane serwisy Apple. I celowo użyłem tutaj słowa dostęp. Bo nie wiem, czy wiecie, ale nawet te autoryzowane serwisy nie mają tych części u siebie na stanie. Proces wymiany przykładowo baterii wygląda tak. Klient przychodzi z telefonem, serwis wykonuje diagnozę i dopiero wtedy, po podaniu przez serwis producentowi numeru seryjnego telefonu, do którego potrzebują danej części, mogą ją zamówić. Dlatego jeśli kiedykolwiek oddacie telefon do naprawy w autoryzowanym serwisie, nie wykonają jej od razu. Naprawa będzie miała status oczekuje na części. Do tego stopnia producent walczy z handlem oryginalnymi częściami, że nawet swoich autoryzowanych serwisów w je nie wyposaża, a jedynie umożliwia im złożenie zamówienia na ową część po podaniu numeru seryjnego telefonu klienta. No i teraz pojawia się pytanie, skąd ten nieautoryzowany serwis wytrzasnął tę baterię? Do głowy przychodzi mi kilka możliwości, ale to jest temat na zupełnie osobny film. Poruszymy go kiedy indziej, jeśli będzie Was to interesować. Jak widzicie, tę naprawę wykonuję z wykorzystaniem oryginalnego wyświetlacza. Nie jest to prefabrykowany oryginał, który kiedyś był uszkodzony. Jest to zwykła używka, ale za to w bardzo dobrym stanie. Powiem Wam szczerze, że w swoim prywatnym telefonie również wolałbym taką opcję niż nawet najlepszej jakości zamiennik. Nie mówię, że zamienniki są złe. Jest wiele naprawdę bardzo dobrych zamienników i kiedy akurat nie mam możliwości wykorzystania oryginalnej części, to też z takich korzystam. Tutaj jednak taką możliwość miałem, więc z niej skorzystałem. Przedni aparat z czujnikami i mikrofonem oraz głośnik rozmów są już w nowym wyświetlaczu. Pozostało teraz tylko zamontować do niego przycisk Touch ID i to będzie na tyle, jeśli chodzi o wyświetlacz. Będzie można zabrać się za baterię. No to lecimy. I już na starcie niespodzianka. Dopiero teraz zauważyłem, że serwis nie przykleił baterii specjalnymi tasiemkami, które często widujecie na moim kanale i które umożliwiają łatwe i bezpieczne usunięcie baterii.
No cóż, pozostało rozwiązanie siłowe. Ale generalnie to jestem trochę rozczarowany. Co innego, gdyby na przykład bateria była wymieniana samodzielnie przez osobę prywatną. Człowiek otwiera telefon, wkłada nową baterię, akurat nie ma pod ręką takich tasiemek, choć są one dzisiaj w większości zestawów, no ale załóżmy, że ich nie ma. Potrzebuje telefonu natychmiast, jednocześnie pamiętając, że bateria musi być przyklejona, żeby nie latała luzem w telefonie. W takim wypadku korzysta z tego, co ma pod ręką. Jest to w pełni zrozumiałe, ale serwis, który zajmuje się takimi wymianami na co dzień? Nie jest to jakieś niewybaczalne, ale trochę słabo to wygląda, bo następna osoba, która musi usunąć taką baterię, ma problem i stwarza ryzyko zarówno dla telefonu, jak i dla siebie. Wyrywanie baterii jest dość karkołomne i niebezpieczne. Co do baterii, zadajecie o nie sporo pytań, więc powiem wam tak. W odniesieniu do tego, co mówiłem wcześniej w tym filmie o oryginałach, nie poluję na nie, bo można się nieźle naciąć. Zamiast tego stawiam na zamienniki, ale nie pierwsze z brzegu. Najlepiej wybrać sobie zamiennik od normalnej, legalnie działającej firmy, która podpisuje się na tych bateriach swoim logo i nazwą. Wtedy to w interesie tej firmy leży, aby sprzedać nam jak najlepszy produkt, a nie jakiegoś bubla, bo w grę wchodzi tutaj rzetelność jej marki. Najlepiej jeszcze jakby firma była polska. Wiadomo, że baterie nie będą produkowane w Polsce, wszystkie produkowane są w Chinach, również te oryginalne. Ale gdy mamy do czynienia z polskim dystrybutorem, który podpisuje się na tych bateriach nie tylko swoim logo i nazwą, ale również imieniem, nazwiskiem i numerem identyfikacji podatkowej, możecie mieć pewność, że człowiek ten dołoży wszelkich starań, aby dostarczyć Wam dobry produkt. Poza tym pamiętajcie, zawsze czytajcie opinie innych ludzi, są one na wagę złota. iPhone jest gotowy. Lecimy z bilansem. Telefon kosztował mnie 200 zł. Używany, oryginalny wyświetlacz 40 zł. Bateria 63 zł. Nie zwracajcie uwagi na cenę na screenshocie. Kupiłem dwie sztuki. Uszczelka kosztowała 4,99. Zsumowane koszty wysyłek to 12 zł i 99 groszy. Koszt całkowity wyniósł zatem 320 zł i 98 groszy. Telefon udało się sprzedać za 450 zł, także zarobiłem na nim 129 zł i 2 grosze. Myślę, że po tej naprawie będzie służyć nowemu właścicielowi jeszcze długi czas. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za dotrwanie do końca filmu. A już za tydzień pokażę Wam odnowę iPhone'a X. Nie możecie tego przegapić. Cześć!